W Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy można oglądać pracę Eriki Nemeth, artystki z Węgier. Wystawa jest częścią festiwalu B W A Europa organizowanego przez Narodowe Centrum Kultury i Uniwersytet Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie w ramach obchodów polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Erika Nemeth, jak wspomniałem, z Węgier pochodzi, tam mieszka, tam pracuje, zajmuje się działalnością artystyczną, ale nie tylko, także dydaktyczną, tam naucza. No a poza tym jest prezesem grupy Hadron i nie, nieprzypadkowo wymieniam tę nazwę, jako że przed kilkoma laty mogliśmy gościć tutaj tych artystów węgierskich stowarzyszonych w grupie Hadron. Teraz jest to wystawa indywidualna, rzeźba, bo po pierwsze Erika Nemeth jest rzeźbiarką, ale nie tylko rzeźbę prezentujemy, jest rysunek, instalacje, no i jest też malarstwo.
Wystawa jest bardzo bogata i różnorodna.
Erika zaprasza nas na taką swoistą podróż. To są jej inspiracje wynikające z, z wyjazdów artystycznych do Włoch. W jednej z sal właśnie tego rodzaju prace, takie klasycyzujące, takie odniesienia wprost do okresu renesansu, czyli to taka wycieczka między starożytnością, renesansem, a czasami współczesnymi, a, a wiekiem dwudziestym, dwudziestym pierwszym. Są, jak wspomniałem, takie kompozycje bardzo klasyczne. No i jest drugi biegun, bardzo ekspresyjne, uproszczona forma i rysunki, i takie działania przy użyciu metalu, gdzie artystka napawa ten rysunek spawarką.
Znajdują się na niej miniatury rzeźbiarskie i monumentalne rzeźby, malarstwo. Po raz pierwszy prace artystki prezentują się także w Ogrodzie Sztuki przed Galerią Miejskiego Ośrodka Kultury. Wystawę można oglądać przez najbliższy miesiąc.